Nazywam się Sławomir Wiechecki. W dniu dzisiejszym przedstawię możliwość tworzenia animacji w programie SOLIDWORKS Composer. Co to jest i do czego służy SOLIDWORKS Composer? SOLIDWORKS Composer jest to narzędzie, które pozwala na tworzenie profesjonalnej dokumentacji. Może to być instrukcja montażu bądź demontażu produktu, katalog wyrobu, interaktywna prezentacja w formie P D F lub strony internetowej oraz mamy również możliwość generowania animacji, przedstawienia ruchu danej konstrukcji. W procesie tworzenia tych wszystkich elementów tej dokumentacji możemy wykorzystać bądź to listy materiałowe, bądź widoki szczegółów, własne opisy, czy też rozstrzelenia. SOLIDWORKS Composer jest więc programem, który użytkownik wykorzystuje nie tylko w dziale konstrukcyjnym, ale również na produkcji, w marketingu lub w dziale sprzedaży, w dziale handlowym. Przejdźmy w takim razie do możliwości tworzenia animacji w SOLIDWORKS Composerze. Do wyboru mamy dwa tryby pracy. Pierwszy tryb to jest tryb tworzenia widoków. Tu z lewej strony w panelu lewym widać widoki, które były nam potrzebne na przykład do stworzenia katalogu wyrobu. Ja stworzyłem sobie tutaj widoki, które są jak gdyby pro-, procesem czy etapami montażu naszej konstrukcji. Pierwsze zero jeden to jest montaż pierścieni tłokowych, elementy w stanie początkowym, w stanie końcowym, pierścienie zmontowane. Drugi etap podobnie, to jest montaż korbowodu, elementy w stanie początkowym, w stanie końcowym. I trzeci etap to jest montaż do reszty konstrukcji, więc tutaj po prostu montujemy łożyska i skręcamy całość, całą naszą konstrukcję. Te trzy etapy przedstawimy na animacji, tak żeby można było zobaczyć poszczególne kroki montażu naszego mechanizmu. Przechodzimy do trybu animacji, czyli włączymy sobie tryb animacji. Uaktywni nam się panel osi czasu, gdzie widzimy poszczególne kroki czasowe i w której sekundzie co z naszą konstrukcją się dzieje. Zaczynamy od kroku czasowego zerowego. Chciałbym, żeby tu na początku była widoczna cała nasza konstrukcja, żeby ona wyglądała, pokazana była w postaci złożonej, zmontowanej. Nasz widok default łapię i przeciągam na dany krok czasowy zerowy.
Następnie zaczynam montaż. Montaż zacznę od pierwszej sekundy i w pierwszej sekundzie daję początkowe położenie, czyli będę montował nasze pierścienie na tłoku. Przeciągam widok zero jeden A do pierwszej sekundy. Popatrzmy, jak teraz wygląda nasza animacja. Ja sobie dopasuję tu, powiększę. Zobaczmy, jak wygląda nasza animacja. Elementy zostały przedstawione w takiej, a nie w innej postaci, czyli mamy położenie A, mamy położenie B i program sam robi przejście od jednego do drugiego widoku, odpowiednie elementy ukrywając bądź wyświetlając, tak żebyśmy mieli gotowy, zdefiniowany przez nas widok. W trzeciej sekundzie naszej animacji dodamy sobie widok już zmontowanych pierścieni, czyli łapiemy widok zero jeden B i przeciągamy na sekundę trzecią. W ciągu dwóch sekund następuje montaż pierścieni, czyli jak widać pierścienie najeżdżają na rowek i zostają nałożone. Jednak w rzeczywistości montaż nie wygląda w ten sposób. Te pierścienie są rozciągnięte tak, żeby można było je na rowek nałożyć. W tej chwili, ponieważ były narysowane w postaci takiej, jakie w rzeczywistości są, w związku z tym widać podczas ruchu, że elementy przenikają się, jeden przechodzi w drugi. Żeby to zniwelować, najeżdżam na czas na przykład dwie sekundy. W tym momencie te dwa elementy zostaną rozciągnięte. Czyli przez jedną sekundę rozciągam pierścienie i przez następną nasuwam je na rowki. Patrząc na nasz układ współrzędnych, który jest w prawym górnym rogu, zakładam, że nasze elementy będą rozciągnięte o dwadzieścia procent. Wybieram sobie nasze elementy, jeden i drugi pierścień. Włączę sobie, bo to mi się za chwilę też przyda, tak zwany filtr aktorów. Co to jest aktor? Aktor to jest każdy element, na którym my pracujemy w Composerze. Może to być detal, może to być wymiar, może to być opis. Każdy element, który my wskazujemy, to jest według SolidWorks, nazewnictwa SolidWorks Composera aktor. I po wyborze tych dwóch elementów w panelu lewym właściwości mamy właściwości tych naszych aktorów.
W dolnej części jest geometria i skala. Tak jak popatrzyliśmy na układ współrzędnych, w kierunku Y i Z musimy te pierścienie rozciągnąć, więc w tym momencie czasowym, czyli w drugiej sekundzie, nasze dwa elementy zakładam, że rozciągamy o dwadzieścia procent, więc skala będzie jeden, dwa w kierunku osi Y. Już widać na ekranie, że elementy zostały rozciągnięte i w kierunku osi Z również jeden i dwie dziesiąte sekundy, również elementy zostaną rozciągnięte. Ponieważ mam włączony filtr aktorów, to wyraźnie widać, że te elementy tutaj pojawił mi się nowy znacznik. To jest właśnie znacznik lokalizacji, czyli te elementy, czy ten element w tym przypadku jeden mam wybrany, w tym kroku czasowym będzie wyglądał tak, będzie w takim położeniu, będzie wyglądał tak, czyli będzie rozciągnięty. Nasza animacja wygląda w tej chwili. Pierwsza sekunda do drugiej sekundy następują, elementy zjeżdżają, następuje rozciągnięcie tych pierścieni i od sekundy drugiej do trzeciej elementy najeżdżają, zostają wpasowane w nasze rowki. Dobrze. Pomniejszę sobie pasek czasu. Przechodzimy do kolejnej sekwencji. Kolejną sekwencją będzie montaż korbowodu, czyli mamy tu widok zero dwa A, stan początkowy. Ustawimy go w sekundzie trzy i pół na przykład. Efekt końcowy będzie w sekundzie siedem i pół, więc ustawiam sobie widok, zaznaczam sobie widok zero dwa B i w sekundzie interesującej mnie ustawiam, przeciągam ten widok. Proszę zobaczyć, co się teraz dzieje. Następuje, może puśćmy animację od początku, następuje montaż pierścieni i wyświetlenie montaż korbowodu. Oczywiście w rzeczywistości to tak nie wygląda. Nie są naraz te wszystkie elementy montowane, prawda? Najpierw montujemy korbowód, potem sworzeń, potem pierścienie. I ja też chciałbym to pokazać dokładnie w tej samej postaci. Dlatego pierwszy montuję korbowód, wsuwam na miejsce. Przeciągam pasek czasu cztery i pół sekundy. W tym położeniu wybieram sobie naszego aktora, którym będzie korbowód. W kroku czasowym cztery i pół sekundy korbowód powinien być już w miejscu docelowym, czyli w takim, które w naszej prezentacji, w naszym widoku jest w czasie siedem i pół sekundy. Zaznaczam lokalizację tego elementu i przeciągam na krok czasowy cztery i pół sekundy.
Pozostałe elementy, czyli moje pierścienie i sworzeń, ich położenie w kroku czasowym cztery i pół sekundy powinno być takie jak w kroku czasowym trzy i pół sekundy, czyli nie zmienia się. Zaznaczam położenie i przeciągam na interesujący mnie krok czasowy. Proszę zobaczyć, trzy i pół sekundy, korbowód wjeżdża na miejsce, pozostałe elementy są nieruchome. Jedyne, co jeszcze musiałbym tu zmienić, to opis. W chwili, gdy korbowód najeżdża na położenie końcowe, opis jego powinien zniknąć. Wybieram sobie kolejnego aktora, którym będzie właśnie ta nasza adnotacja, ten nasz opis. I w panelu właściwości aktora tego w kroku czasowym cztery i pół sekundy zaznaczam sobie opcję nieprzezroczystość. Ten element ma być niewidoczny, nieprzezroczystość zero. Proszę popatrzeć, mogę sterować. Czyli od kroku trzy i pół do cztery i pół sekundy nasz opis powinien zniknąć. Jest w kroku tym już go nie ma, jest niewidoczny. W takim układzie przechodzimy do następnego etapu, czyli to będzie pięć i pół sekundy. W tym kroku czasowym nasz sworzeń powinien być już ustawiony na miejscu. Znowu kopiujemy jego położenie z położenia końcowego, czyli z sekundy siedem i pół na pięć i pół. Nasze pierścienie, jeden i drugi pierścień, też będą, proszę zobaczyć, one mają być w tym kroku czasowym takie jak w położeniu początkowym. Więc wybieram sobie te dwa pierścienie, mogę sobie najechać na ten krok czasowy, jeżeli mi wygodniej, i przeciągam położenie z sekundy cztery i pół na pięć i pół. Nasze pierścienie przez dwie sekundy powinny być nieruchome i dopiero w tym momencie zaczynają być nasuwane na położenie końcowe. Podobnie jak z korbowodem, tak samo tutaj chciałbym zmodyfikować opis sworzeń, tak żeby on zniknął już w momencie, gdy sworzeń jest na miejscu. Zaznaczam sobie nowego aktora, opis sworzeń i w kroku pięć i pół sekundy we właściwościach danego aktora zaznaczam opcję nieprzezroczystość zero.
Nasze pierścienie, które montujemy, będą na, montowane na zasadzie podobnej jak pierścienie tłokowe. To znaczy, jeżeli się przyjrzymy, to widać, że tu następuje kolizja. Te pierścienie też w rzeczywistości muszą być trochę rozciągnięte, żeby móc je zamontować na rowkach. Pokażemy to również w ten sposób. Te dwa pierścienie będą, patrząc na nasz układ współrzędnych, rozciągane w osi X i Y. Załóżmy, że tym razem o trzydzieści procent albo o dwadzieścia pięć procent, zależnie od tego, jak sobie ustawimy. Dlatego w kroku czasowym sześć i pół sekundy zaznaczam nasze obydwa pierścienie. Jeżeli niewygodnie mi w takim położeniu, zawsze mogę wybrać inne. Nie ma wymogu, że muszę elementy wybierać w tym kroku czasowym. Łatwiej mi było w innym momencie i przesuwam na dany krok czasowy. Tutaj te dwa elementy wybieram znowu w części geometria, w panelu właściwości zaznaczam, że w kierunku X i Y elementy będą powiększone o dwadzieścia pięć procent, czyli jeden dwadzieścia pięć procent. OK. Popatrzmy, elementy mamy w, po-, w kształcie początkowym sto procent i tu wyraźnie widać, że te elementy są naciągane i później wracają do położenia pierwotnego. Nie jest to może aż tak bardzo widoczne. Chciałbym ten fragment montażu powiększyć sobie, zobaczyć, jak to będzie dokładniej wyglądało. To są zbyt małe elementy w takiej konstrukcji, żebyśmy je mogli wizualnie zobaczyć. Dlatego powiększę. W jaki sposób? Włączę lupę. To jest narzędzie, które w SOLIDWORKS Composerze nazywa się Digger i ustawiam sobie tą lupę w obszarze, który mnie interesuje. Mogę sterować wielkością powiększenia, na przykład takie coś. Jest to dodatkowe narzędzie, dlatego też ma swój klucz i w tym kroku czasowym ustawiam klucz dla naszego diggera, dla naszej lupy. Najeżdżamy na efekt końcowy na siedem i pół sekundy i tutaj tego naszego diggera wyłączymy. Zapamiętaj klucz dla naszej lupy. Popatrzmy na całą animację. Naciągamy pierścienie, wsuwamy korbowód, sworzeń, pierścienie. Widać na powiększeniu, w powiększeniu, jak te elementy są mocowane. Dobrze. Następnym, ostatnim etapem montażu będzie już dokręcenie naszej konstrukcji, zamocowanie łożysk, dokręcenie do reszty naszej konstrukcji. W takim układzie Ustawimy sobie widok zero trzy A w czasie na przykład osiem sekund i mamy znowu położenie tych elementów początkowe. Wyraźnie widać na tej krótkiej animacji w ciągu tej pół sekundy elementy zaczynają być wyświetlane, ale również przesuwają się. Ich położenie się przesuwa. Chciałbym, żeby te elementy w kroku czasowym siedem i pół sekundy były już tam, gdzie trzeba. Czyli zaznaczę sobie elementy łożyska, pierścień, śruby, nakrętki. Najeżdżam na krok czasowy siedem i pół sekundy i z kroku z ósmej sekundy przeciągam lokalizację, czy kopiuję lokalizację do czasu siedem i pół. Na ekranie widać, jak mi te elementy przesunęły się, ale są one niewidoczne. W efekcie w przeciągu tej pół sekundy elementy włączą się, ich opisy się włączą, natomiast nie będzie widać tego ruchu. Elementy się nie poruszają, tylko włączają się już w położeniu takim jak gdyby wyjściowym. Efekt końcowy montażu dam w sekundzie jedenastej, czyli widok zero trzy B przeciągam na sekundę jedenastą. I podobnie jak przy korbowodzie, jeżeli teraz puszczę animację, to wszystkie elementy jednocześnie mi się składają z położenia A do położenia B. W rzeczywistości wygląda to trochę inaczej, dlatego ja sobie w sekundzie na przykład osiem i dziewięć zaznaczę elementy łożyska i skopiuję położenie końcowe do tej, do tego kroku czasowego, czyli osiem i dziewięć. W sekundzie dziewiątej będzie obudowa, krok czasowy jedenasta sekunda, skopiuj do dziewiątej sekundy. Elementy zostały zmontowane. Podobnie jak poprzednio, widać, że śruby nakrętki również się przesuwają. W takim układzie w sekundzie dziewiątej nasze śruby i nakrętki, ich położenie kopiuj-, kopiujemy z sekundy ósmej. Elementy są w położeniu początkowym. Opis łożysko korbowodu. Włączamy sobie nieprzezroczystość i ustawiamy ją na zero. Czyli po dojechaniu elementu do położenia końcowego opis jest ukrywany. Przechodzimy do kroku czasowego dziesięć. W dziesiątej sekundzie nasze śruby, dwie, powinny być już zamontowane. Kopiuję położenie. Natomiast nakrętki nie. Nakrętki są cały czas takie jak w położeniu początkowym, czyli z kroku czasowego albo dziewiątej sekundy, albo ósmej. Opis, nasza śruba w momencie, gdy element jest zamontowany, nieprzezroczystość opisu jest zero, czyli element jest niewidoczny. I w przeciągu ostatniej sekundy następuje dokręcenie śrub do, dokręcenie nakrętek do, do naszych śrub. Popatrzmy teraz na całą animację. Nałożenie pierścieni, korbowód, sworzeń, pierścienie w powiększeniu, łożyska, śruby, nakrętki. Mam utworzoną animację montażu naszego, naszej konstrukcji, naszego złożenia. Czasami też wymagane jest stworzenie animacji demontażu, czyli jeżeli teraz wrócimy, stworzę sobie jeszcze raz całą animację. Chciałbym zrobić dokładnie te same kroki, ale w drugą stronę, czyli jak teraz rozłożyć to urządzenie. Możemy powtarzać to, co robiliśmy przed chwilą, czyli wrzucać widoki w odpowiednie kroki czasowe, ustawiać widoczność bądź niewidoczność tych naszych elementów, ale jest prostsza metoda. Otóż zaznaczymy sobie całą, cały cykl naszej animacji. Wszystkie kroki. Wyłączę sobie może filtry, czyli mam zaznaczone wszystkie elementy i wszystkie poszczególne kroki naszej animacji. Kopiuję tą sekwencję. Kopiuję na przykład do czasu dwanaście. W efekcie uzyskaliśmy podwójny widok, czy podwójną animację montażu naszej konstrukcji. Tą skopiowaną, ten skopiowany fragment zaznaczymy pod prawym klawiszem opcję Odwróć wybór czasu. Ustawimy dokładnie ten krok, który nas interesuje, czyli mamy sekundową przerwę i od dwunastej sekundy następuje odwrotna sekwencja tego, co sobie wybraliśmy, co zaznaczyliśmy. Przejdźmy do końca i zobaczmy, jak to, do początku i zobaczmy, jak to teraz wygląda. Montaż pierścieni, montaż korbowodu, <coughs> przepraszam, montaż łożyska, chwila przerwy i dokładnie to samo w drugą stronę, czyli demontaż łożyska, demontaż korbowodu i demontaż pierścieni tłokowych. Jedyne, Co widać jest błędne tutaj, to te tak zwane diggery, czyli te nasze lupki. Wybieram sobie tą naszą lupę, włączę sobie filtr, wybieram naszą lupę. Ona nam już podczas montażu nie jest potrzebna, czyli w tym kroku czasowym usuń klucz i usuń klucz naszego diggera, naszej lupy. Teraz nasza sekwencja powinna być poprawna, taka jak ma wyglądać, czyli montaż, korbowód, łożysko, dokręcenie, chwila przerwy i demontaż naszej konstrukcji w kolejności odwrotnej. Dobrze, program to wszystko zapamiętał, więc mamy całą sekwencję ruchu zapisaną. Jedyne co teraz możemy sobie wyeksportować to wszystko do pliku wideo. Pozostaje nam ostatni element, utworzenie wideo na podstawie mojej wygenerowanej animacji. W tym celu w pasku narzędzi warsztaty wywołujemy opcję wideo. Mamy do wyboru zakres, jaki chcemy stworzyć, jaki chcemy wygenerować. Może to być cała sekwencja, może to być tylko fragment, bądź od do sekundy. Ja sobie zaznaczyłem od zerowej do jedenastej sekundy, czyli cały proces montażu instrukcji. Demontaż nie chcę, żeby był umieszczony w animacji. Co? Wybieram sobie okienko ekranu, czyli to, co widać na ekranie i zapisz wideo jako. Mam do wyboru formaty A V I, F L V, M K V bądź M P cztery. Wybieram sobie M P cztery i zapisz animację. Ten fragment będzie pokazany, będzie zapisany. <coughs> Będzie zapisany. OK, jeszcze tylko pierścienie i łożyska. Dokładnie w takiej postaci, w jakiej mieliśmy to w animacji. Jest nakrętki. Program teraz zapisuje na dysku nasz plik i widzimy teraz animację.
Mając tak przygotowaną animację, jesteśmy w stanie dołączyć ją do danych naszego produktu, bądź też wysłać na produkcję, aby pracownicy zapoznali się ze sposobem montażu naszego elementu, naszej konstrukcji. Ja dziękuję za uwagę. Jeżeli Państwo jesteście zainteresowani innymi produktami naszej firmy bądź Composerem, zapraszam do kontaktu poprzez naszą stronę internetową w w w kropka d p s myślnik software kropka p l. Tam uzyskacie Państwo szczegółowe informacje, będzie można się umówić ewentualnie na prezentację, czy też na rozmowy z naszymi pracownikami technicznymi lub handlowymi. Dziękuję.